Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie. Moi drodzy, wczoraj graliśmy sobie na Bloody Europe dwa i chciałbym dzisiaj nagrać to ponownie, ale pisaliście mi w komentarzach, że, za-, że zgrałem sobie złą wersję, więc w tym momencie poszukam tej nowszej. Mm, nie wyrobiłem się z tym na dzisiaj, bo zapomniałem i też troszeczkę dłużej pospałem, więc dzisiaj zagramy sobie inne wyzwanie. Bardzo ciekawe wyzwanie, które, na które mam dość spoko pomysł chyba. E, no zresztą w tytule widzicie, o co chodzi. A wyzwanie brzmi następująco. Dziewiąty dzień czekania na Cesarstwo Rzymskie Kandarem, agresywność A I czterysta procent. O Boże, z tą agresywnością A I to ja chyba nie wyrobię, ale dobra, niech będzie. Rozumiem, że to ma być Kandar na tym scenariuszu w tysiąc trzysta trzydziestym siódmym, bo wydaje mi się, że pod tym scenariuszem jako pierwszy ten komentarz się pojawił. Dobra, niech to, niech to już tak będzie. Kandar jest oczywiście religii muzułmańskiej, więc zrobimy sobie dzisiaj islamistyczny Rzym. E, co jest sprzecznością z historią, bo jak dobrze wiemy, na, e, w ramach edyktu mediolańskiego w czwartym wieku wystawił go oczywiście Konstantyn Wielki. E, Cesarstwo Rzymskie przyjęło chrześcijaństwo. No a my przyjmiemy islam. Trudno. Nie mam tu dodanej formowalnej cywilizacji, dodam to potem, jak się będziemy ewentualnie zbliżać. Agresywność A I czterysta procent, więc od razu muszę poprawiać relacje, bo to chyba mogę robić. Trzeba to zrobić na pewno jak najszybciej. Zrobimy sobie speedrun, od razu spróbujemy coś podbić, tylko widzę, że nie ma za bardzo co, no to trudno, to inwestujemy w ekonomię. Tak, żeby hajs się zgadzał. Oczywiście, e, pisaliście ostatnio, że lubicie, jak gram słabymi państwami, to proszę bardzo, Kandar na pewno nie jest jakiś silny, będzie to na pewno ciekawe. Oho, i już się wojny zaczynają. Aydin się poszerzył. O, ale dzięki temu tu jest jakieś słabe państewko, któremu ja mogę wypowiedzieć wojnę i teraz z przyjemnością to zrobię. Zanim to, to jeszcze trzeba poprawiać relacje ze wszystkimi, pakty o nieagresji pozawierać. O, tu widzę, że Aydin został zjechany przez Karaman. Dobra, świetnie, to te państwa możemy z łatwością teraz zjechać. Idziemy od Aydinu. Wybornie, zajęty i kolor mi się nie podoba, od razu mówię, taki bardziej zielony sobie zrobię. O, taki ciemny, może być. W ogóle też na wstępie przepraszam za mój głos, ale chyba będę chory. Mam nadzieję jednak, że nie będzie wam to bardzo przeszkadzało. O, w ogóle widzę, że Karaman ma dużo wojen, to nawet nie czekam, idę na wojnę. Tak żeby wiecie, po prostu mi nie ukradli terytoriów. Dobra, jest, Karaman sto procent. Miejmy nadzieję teraz, że inne państwa się nie wkurzą i nie wypowiedzą mi wojny. E, to, to, dobra, coś takiego sobie zabiorę. Ja wiem, że to wygląda brzydko, ale robię to taktycznie po to, żeby ewentualnie potem zająć prowincję. I powiedzcie mi teraz, moi drodzy, co tam u was słychać. Mam nadzieję, że wszystko w porządku, że korzystacie sobie z majóweczki, ale oczywiście też znajdziecie czas na to, żeby obejrzeć mój filmik. E, no i um, jeśli chodzi o to, co u mnie, to mówię, chyba będę chory, więc przepraszam za mój głos jeszcze raz. Ale tak to trwają przygotowania do maturki, jest wszystko elegancko, w ogóle się nie stresuję, tak sobie rozwiązujemy arkusze, siedzimy sobie na Discordzie, gadamy.
Więc jest naprawdę git. Mam nadzieję, też na, staram się nagrywać odcinki do przodu, mało mi to wychodzi, żebyście mieli na pewno w okresie, kiedy będę miał matury, e, żeby nie przerywać daily i muszę nagrać je do przodu, ale coś mi to mało wychodzi. No nic, jutro jest święto flagi, to będę sam w domu. No brat będzie, ale tego, to się go pozbędę i wtedy wam nagram ten film. Powiedziałem właśnie kolejną wojnę państwu, które nie wiem nawet czy wygram, bo się rozlewam. Dobra, wygram, wygram, na spokojnie, nie ma co się denerwować. W ogóle to ta prowincja wygląda trochę jak Chiny, nie? Patrzcie, tu jest ten Xinjiang, tu jest ta... Jakby tu jeszcze był kawałek, to by były idealne Chiny. Tu jest Mandżuria. Kozak. Dobra, to państwo znika. Jak mamy podbić Kandarem, Rzym, to mamy naprawdę sporo do podboju. Mam nadzieję, że tam te państwa zachodu się jakoś e, ogarną i nie będzie to takie ciężkie. Dobra, okej, jest git, bo zarabiam już dwa tysiące. Mm, też zobaczmy sobie pod F trzy, kto mnie lubi. Wy też pisaliście w sumie, że lubicie, jak gram trudniejszymi państwami, więc proszę bardzo. Kandar na pewno nie jest jakiś e, prosty. W tym momencie szukamy kolejnego celu do ataku i ja już wiem, że to będzie Karaman. Ewentualnie to coś jeszcze. Trzeba to podbijać, bo na tym scenariuszu chyba Mameluk robi sobie z tego potem wasali. No a tego byśmy nie chcieli oczywiście. Dobrze, Karaman zajęty, tam Wenecja sobie weźmie jeszcze jedną prowincję pewnie do... A nie, zostało to Karamanu, super, to potem to podbiję. Mm, tutaj jest Ramazan, to z Ramazanem poprawimy relacje, z Trapezuntem również i za chwilę pójdziemy po resztę państw. Tutaj w ogóle tak, Mamelucy to już jest po upadku, to jest już po upadku e, kalifatu u Ab e, Ayyubidów. Nie, stop, co ja gadam? Abbasydów. Ej, bo teraz pomieszałem. Abbasydzi to był ten wielki kalifat, a Ayyubidzi to był ten w Egipcie? Dobra, nieważne. Tu teoretycznie za chwilę przyjdzie Imperium Osmańskie i to zaora, więc ja w tym momencie się muszę tego Imperium Osmańskiego pozbyć też. Myślę, że Bizancjum mi trochę podziękuje. Gdyby w sumie istniało, bo w tym momencie dostaję w łeb od Mameluka. Jak na złość, ale grałem tu Bizancjum i udało mi się pokonać ten, tego e, Mameluka, więc z Kandarem też raczej pokonam, tym bardziej, że jesteśmy podobnej religii. Chociaż nie wiem, czy tu wejdzie są religie, znaczy coś jest chyba. Narodowości są na pewno. I czy ja w ogóle jaki ja jestem typ rządów? Demok... Soja jest? Nie, monarchia, monarchia, okej. Już myślałem, że to demokracja. Wiecie, ja lubię demokrację, no ale niekoniecznie, niekoniecznie mi to pasuje tu w Age'u. Królestwo Borbo... coś. Nie wiem nawet co to jest. Z Karamanem nie mogę mieć wojny, dobra, to idziemy na to państwo. O tutaj na to żółte. Dobra, zajęte. No dobrze, Karaman zajęty. W tym momencie znalazłem tutaj takie państwo na dole jak Kapadocja, czy coś takiego. Chyba tak się nazywa. Możemy je od razu zająć i potem pójdziemy na Bizancjum. Kluczem do sukcesu w tej kampanii jest jak najszybsze scentralizowanie Anatolii i potem wbijanie się powoli w Afrykę i w Bałkany. No a na końcu we Francję i tak dalej. Kurczę, może to po, nawet, może nawet to na dwa odcinki podzielę. Zobaczymy, jak mi będzie szło. Elegancko, cała Kapadocja upada. Jest git. Czy Cypr jest niezależnym? Nie, to jest Trapezunt, okej. To w tym momencie bierzemy armię i idziemy na Bizancjum. Mm, Mamelucy mnie lubią, więc Mameluków mogę zostawić nawet na sam koniec. To z Mamelukiem mi się nie spieszy. Dobra, atakujemy Bizancjum. Ciekawe swoją drogą, ile ono ma wojska.
Hmm, chyba nie tak dużo. Ło Boże, Węgry czterysta trzydzieści tysięcy ekonomii. Na pewno to pokonam, już to widzę. E, ile mogę zabrać temu Bizancjum? Kurczę, tak mało? Nic, to desantujemy się do Albanii. Mhm, i oczywiście desant na Albanię się nie udał. Jeszcze Bułgaria się wbija, weź wypad rób. A, Bułgaria się wbija, ale to nie szkodzi. My to olewamy. Zabraliśmy tyle terytoriów, wziąłem sobie jedną prowincję w Albanii, dzięki czemu widzę, co tu się dzieje. Anglia standardowo podbiła Francję. Nie, te boty są jakieś popsute, bo ja z tym, z Anglią bez, bez problemu wygrałem Francją, a bot nie umie. No trudno, nie moja wina. Coś mi tu znowu wojnę wypowiada. Jezu, ile wojen! Królestwo Bośni? To mnie nie interesuje. Bułgaria mnie też nie interesuje. To mnie interesuje, to coś z tyłu. Dobra, to państewko upada, anektujemy całe i w tym momencie zyskuję granicę z tym czymś, ale to nie jest jakieś specjalnie silne. Dobra, jest git. Jeszcze jakbym, jeszcze jakbym Wielka Orda, woj-, Wielka Orda mi wojnę wypowiada, to ja się powinienem martwić? Nie, nie powinienem się martwić, jest totalnie git. E, tak, wszystko jest w porządku. W tym momencie mogę asymilować terytoria i za chwilę idziemy podbijać dalej. Ciekawe, ile tur zajmie mi podporządkowanie tego Rzymu. W tym momencie idziemy na Cesarstwo Trapezuntu. Powiem wam szczerze, że nie mam kompletnie pojęcia, czym jest Cesarstwo Trapezuntu, ale chyba ciekawe państwo, może powinienem trochę o nim poczytać. Ono trochę tutaj wygląda jak Chile, bo jest strasznie długie, jest strasznie cienkie. I nie licząc tylko tych małych prowincji tutaj blisko mm, Kaukazu, no to raczej łatwo będzie to podporządkować. Tylko trzeba pamiętać, że mają jeszcze Cypr, ale Cypr to bez problemu, dwa tysiące powinno wystarczyć. Ale się tak zastanawiam, gdzie ten Trapezunt ma wojska, bo jak na razie nic nie wystawił. Może na Cyprze trzyma całą armię, kto wie? Nie, kompletnie nie trzymał, nie wiem gdzie on ma, nie wiem gdzie on ma jeszcze prowincję. A, chyba Rodos. Chyba Rodos, to Rodos zajmiemy też. A, na Rodosie trzyma, już wszystko jasne. Mogę za dużo zabrać, więc biorę go na wasala. No bo ja takich terytoriów to ja nie pogardzę takim, takim pasem ziemi, nie? Z osiemdziesiąt tysięcy ekonomii, o to chodzi właśnie. I teraz tak, to jest Ramazan. Ramazan nie jest y, częścią Imperium y, Mameluków, więc idziemy od razu na niego. Ale najpierw może na Gruzję, tak żeby sobie ją podporządkować. Tylko tu trzeba jeszcze uważać na Chanat Kazański, bo z nim nie chcę, broń Boże, wojny. I hordami tutaj w Rosji w ogóle nie chcę walczyć. No okej, atakujemy Ramazan. Hmm, kolejne państwo, z którym nie będzie żadnego problemu. Jest czterysta procent agresywności A I, a mi jeszcze nikt nie wypowiedział wojny. To chyba przez to poprawienie relacji, ale Mamelucy coś stracili, bo nie mają już czterystu tysięcy ekonomii. I albo oni to wypalili, albo nie wiem co się stało. Ty, w ogóle strasznie długi ten Ramazan. To jest, on dociera aż na Półwysep Arabski. Okej, było małe zamieszanie, bo mi tu jeszcze coś wypowiedziało wojnę przy okazji, ale to nie jest problem żaden. I od Ramazanu co ja chcę? Wszystko mogę zabrać. Dobra, zabiorę, niech już będzie, trudno. Wygląda to ohydnie, wiem, ale zabieram. Zarabiam jedenaście tysięcy, to ile... O, ja mam już trzysta tysięcy ekonomii, ja miałem trzydzieści tylko, dobra, więc urosłem dziesięciokrotnie, jest git. Eee, no to w tym momencie trzeba się wbijać dalej. Na początek pokonamy sobie Cesarstwo Bizantyjskie, czy Bizantyńskie, nie wiem jak się wymawia, trudno już. Mm, a zaraz, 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 bo oni mają w Albanii terytorium. O właśnie, i to jest problem. No i oni mają przemarsz przez, przez Węgry i, i weź tu bądź człowieku miły.
Dobrze, chcą walczyć, będą walczyć. Wypalą się prędzej niż sądzą. No, zająłem jakoś tak tę ziemię. Wygląda to strasznie, ale niech już będzie. Znowu mi brakło wojska, ale trzynaście tysięcy zarabiam, jest bardzo, bardzo dobrze. W tym momencie pójdziemy na Serbię, to od razu mówię. Serbia sto tysięcy ekonomii, powinienem ją bez problemu rozjechać. Tylko gdzie ja będę miał zaplecze, z którego będę rekrutował wojsko, bo powinienem tak robić. Powinienem mieć właśnie jeden obszar, w którym będę rekrutował mnóstwo żołnierzy. Mm, to zaraz, ja zarabiam trzynaście tysięcy, to zwiększę trochę budżet na towary i niech ta populacja rośnie. Dobra, ogłaszamy dżihad na Serbię. Serbia jest wyznania prawosławnego, z tego co mi się wydaje, więc nie będzie tak. Królestwo... Ja... Nie, Królestwo Węgier jest zbyt potężne. Jak ja niby ten Rzym mam zrobić? Trzeba, trzeba się zacząć we Włochy wbijać. A Hafsydzi to są ten? No właśnie, to są wasale Mameluków. Jest tragedia, moi drodzy, tragedia. Chociaż Mamelucy mnie lubią. No dobra, to dajcie sojusz na początek, żeby mnie tam nic nie zaatakowało z tyłu, będę się zabezpieczał. No i zajmijmy tą Se- Serbię, zanim ruszą na nią Węgry. No i jak zwykle ktoś przyszedł na gotowe, chyba Flore- no Florencja temu wojnę wypowiada. Po co? To ja nie wiem. No dobra, ale ja mam pomysł. Też wypowiem wojnę Florencji. Więc niech oddaje to terytorium. Proszę bardzo, cała Serbia znika, wszystko idzie do mnie. Węgry mnie przez to zaczęły nienawidzić, trudno. Nawet niech się nie ważą wypowiadać wojny. O, i Neapol mi wojnę wypowiedział. No to akurat dobrze, bo chciałem iść właśnie na Neapol. Lubię zawsze podbijać ten Neapol, bo tu jest bardzo dużo tych żołnierzy i można, to pod, można tu potem rekrutować wojsko fajnie na zachód i tak dalej. Hiszpania jest w tragicznej sytuacji, dobra, to Hiszpanię na pewno podporządkuję, tylko gdzie ten Neapol ma jeszcze prowincję, powiedzcie mi. We Francji, dobra, to idziemy tam desant. Wenecja wojnę wypowiada, to nie jest problem. Tak, to nie jest problem, bo nie graniczy ze mną. Dobra, to teraz szybki desancik na Split. Wenecja podporządkowana, no i teraz robi się duży problem, bo te państwa są za duże. Więc ja pozbierałem hajs i robię chwilę przerwy. Po naprawdę długich wojnach wreszcie upada Bizancjum. Miało jedną prowincję na... Co to jest za wyspa? Wyspy Egejskie. No i spoko ten Kandar wygląda, ale dalej mnie to nie satysfakcjonuje. Gorzej, że to coś się rozwija i tutaj... No wszyscy się rozwijają i jest problem. Mam nadzieję, że dojdzie do jakiejś wojny. Aha, Florencja się wbija w Hiszpanię. No nie taką wojnę miałem na myśli. No i o tym właśnie mówię. Zobaczcie, cztery tysiące, tu można trzy tysiące. To jest właśnie... To są Włochy. Włochy są super obszarem w Age of History, bo można tu mnóstwo wojska rekrutować. Zresztą nie tylko w Age of History, we wszystkich grach te obszary są bardzo rozwinięte. Idziemy na wojnę z Florencją. O, wypo- o... co? A, to jest mój sojusznik, dobra. Myślałem, że Mameluk to jest sojusznik... Przez chwilę się wystraszyłem, że to jest sojusznik Florencji. Ale zapomniałem, że ja brałem Mameluka na sojusz. Dobra, powiedzmy sobie szczerze, że jest chyba okej. Się desantowałem na Sardynię. Co to jest za państwo? Tilimisa. Nawet też jest wasal tego. No nic, czeka mnie kolejna duża wojna i tyle. Co się stało w ogóle z Polską? Polskę zjadła Litwa, okej. Litwini, tacy niby sojusznicy, a Polskę zjedli. No, mam sześćdziesiąt procent. Gdzie Florencja? Aha, w, w Hiszpanii ma ziemię.
Cwaniacy z Florencji bronią się w Wenecji. E, fajnie mi się swoją drogą rymnęło. Dobra, w Florencji... Kurczę, i znowu się teraz desantują na Włochy. Nie! Dobra, mam dość. Lecą na wasala i anektujemy to. Dobra, Kandar zdobył Florencję, jest git. Teraz w tym momencie bierzemy te piętnaście tysięcy, wysyłamy je tutaj i za chwilę idziemy na Aragonię. Dobra, Aragonia opanowana tutaj w Hiszpanii. Teraz pytanie, jakie mam stosunki z tymi państwami? Anglia mnie lubi, Węgry mnie nienawidzą. Eee, tu jest co jeszcze? No Mamelucy, dobra, idziemy na Mameluków. Nie, dość tego. Węgrów może i nie pokonam, może nie stworzę tego cesarstwa z całości, ale Mameluków muszę pokonać. Powiem wam, że troszeczkę bardzo zły moment sobie wybrałem na nagrywanie tego filmu, głównie przez sprawy prywatne, ale mam nadzieję, że uda mi się go dokończyć, bo jak nie, to będę musiał kończyć jutro i będę bardzo wkurzony, bo nie będę zadowolony z tego, jak to wygląda w tym momencie. No ale cóż, powiem wam tyle. Rodziny się nie wybiera. Mm, dobra, za dużo wydaję hajsu na utrzymanie, znaczy na towary. Dobra, idziemy na wojnę i tyle. On ma dużo wasali, co prawda, i mniej więcej z tymi wasalami jesteśmy tak samo silni, ale trudno już. Dobra, obszar Anatolii opanowany, Peloponez też zajęty, tutaj się bronimy na Półwyspie Arabskim. No nie wiem, czy oni upadną, szczerze powiedziawszy, ale będziemy próbowali. Najwyżej zawrzemy szybko jeden pokój, zabiorę im Syrię i tę ziemię i potem znowu ich zjedziemy. Tak też można robić. No nie, nie zrobimy tak, bo teraz nie będą chcieli pokoju. Boże drogi, i znowu się w to, znowu się wpakowałem. Trudno. Walczymy. Nie narzekamy, tylko walczymy. Z od narzekania to jeszcze nikomu nie przybyło. Czasem denerwuje, że w prowincjach nie ma portów, bo te armie potem tam siedzą zamiast walczyć i nie mogę ich w ogóle przenieść, muszę port budować. Muszę czekać dodatkową turę, aż się łaskawie port zbuduje. Wiecie, co tu trzeba było zrobić? Trzeba było zrobić to, co ja w sumie dawno nie robię, czyli taktykę ym, wypalania, że ustawiłbym się tutaj na zamkach, oni by się w tej Syrii wypalali, ja potem bym ich przeorał, ale nie, trzeba było jak zwykle robić ofensywę. To jest po prostu... Ty- Tylko ja tak umiem. Jeszcze oni przysyłają tu jakieś dziesięć tysięcy żołnierzy. Skąd wy tyle bierzecie? Co wy macie z tymi wojskami? Mhm. Zaczyna się robić to, czego nie chciałem, czyli plądrowanko. Plądrują moje prowincje. Eee, okej, zawarłem jakiś taki pokój. Ta wojna była kompletnie bez sensu. Zmarnowałem tylko dziesięć minut na to. To może ja na Anglię powinienem iść. Albo nie wiem, zawrzeć Unię z Anglią. Ej, sprawdzimy to. Wezmę sobie sojusz i spróbujemy stworzyć Unię. I co wyjdzie? Co? Wyszła ta Unia, ale to chyba nie jest dobry pomysł, żebym ja tak robił, co? Chyba wam się to nie spodoba. Nie, wam się to zdecydowanie nie spodoba, że ja wziąłem Unię. Ale dobra, wiecie co? Trudno. Dawno nie brałem żadnej Unii. Niech już będzie, zostawimy tą Unię. Kandar i Królestwo Anglii. Co to w ogóle jest? Co ja zrobiłem właśnie? Dobra, trudno, może to trochę przyspieszę mój czas. No dzisiaj muszę, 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 bo mówię wam, jest taka nieciekawa sytuacja, szkoda gadać w ogóle, moi drodzy. No i przynajmniej teraz sobie troszeczkę podbojów oszczędziłem, chociaż i tak czeka mnie wielka wojna z Węgrami, mam dzięki temu całą Hiszpanię. Kurczę, dawno Unii nie brałem. Kozak. O, i tak ten, tematycznie, bo dzisiaj jest dwudziesta rocznica przystąpienia Polski do Unii Europejskiej, bo Polska przystąpiła pierwszego maja dwa tysiące czwartego. A nawiasem mówiąc, następnego dnia premier Leszek Miller się podał do dymisji po aferze.
Śmiesznie w sumie wyszło. Fajna Unia. O, ja mam z czymś wojnę ze Szwecją. Okej, już biorę pokój. Nie chcę wojny ze Szwedami, ja chcę wojny z Bretanią. Dobra, dawaj ją. Bo nie wiem, czemu Anglia tego nie podbiła, oszczędziła Bretanię. Ja Bretanii nie oszczędzę, nie ma mowy. Dzięki temu mogę sobie, o tak, bez problemu podporządkować w tym momencie Luksemburg, czy co to tam jest. Tu jest jeszcze zakon, zakon krzyżacki w Szkocji? Co wyście osze... pięćdziesiąt cztery tysiące wojska tu mam. O mój Boże! Ile mają Węgry ekonomii? Bo ja mam półtora miliona. Oni mają milion, ja mam półtora miliona. E, to ta Unia taka... No O P chyba, ale chyba nie aż tak. Dawno w ogóle, ża-, no mówię, pierwszy raz w ogóle taką Unię zawarłem. Myślałem, że się nie zgodzą. A tu ząg. Dobra, proszę bardzo, Bretania podporządkowa. Eee, dobra, czekajcie, bo mam buga tego, że się nie chce brać pokoju. O, proszę bardzo, pokój wzięty. Mm, w tym momencie idziemy na Luksemburg. Mam dwadzieścia dwa tysiące, tu siedem tysięcy, no powinno wystarczyć, jak nagle nie zrekrutują trzydziestu koła. Te państwa, które mają trzysta tysięcy ekonomii, są w stanie tak zrobić. Ja najbardziej nie lubię, o właśnie tego, jak się desantują na plecy złodzieje. Okej, cały Luksemburg opanowany, a przynajmniej to, co tutaj ma. Mogę? Dzięki. Wszystko zaanektowałem. W momencie jest problem, bo trzeba to jak najszybko zasymilować i potem idziemy na Węgry. I Węgry trzeba rozsmarować w jednej wojnie. Chociaż ja od Węgier i tak nie potrzebuję dużo, bo zobaczcie, ja kontroluję, potrzebuję mniej więcej tyle. Na tych ziemiach się trzeba skupić. No i Grecja jeszcze. Dobra, nie, jednak potrzebuję sporo, jednak sporo potrzebuję. No ale to luz, zarekrutuję całe tutaj granice i jakoś to pójdzie. Poczekamy jeszcze chwilę, aż się zasymilują terytoria Francji. O, tu w Holandii nawet mają Węgrzy terytoria, proszę, proszę. Mm, no tak, tylko że ja teraz nie mogę formowalnej cywilizacji dodać, jak stworzyłem Unię. Dobra, trudno, mniej więcej znam granice starożytnego Rzymu. Tu na wschodzie mogłoby być, chociaż oni kontrolowali jeszcze mniej więcej Babilon, to już sobie darujemy. E, tu siedemnaście tysięcy, czemu ty stoisz na morzu? Przecież przepłacam przez to. Dobra, idziemy na Węgry. Swoją drogą, jak mi się już uda podporządkować te cesarstwo rzymskie, to to się chyba spodoba Lechitom z Discorda, bo oni lubią islam. No, swe-, jeszcze nie zapraszałem dzisiaj na Discorda, więc od razu mówię, zapraszam. Czego najbardziej nienawidzicie w tej grze? Ja wam powiem. Nienawidzę pomijania tur. Jak przez przypadek pominiecie turę. To jest tak wkurzające. Wam może całą wojnę popsuć. Okej, mamy trzydzieści siedem procent war score'a. Jest okej, jest okej. Ja mam w ogóle wrażenie, że ja zaatakowałem Węgry, jak one miały gdzieś indziej armię i nie mają hajsu, wiecie? Bo one walczą z Litwą, właśnie, i one nie mają armii. Jest git. Wygramy tą wojnę, moi drodzy, wygramy to. Jezu, jak spojrzałem, zajęcie tych Węgier będzie kosztowało sześćset punktów, a ja nawet tyle nie mam. Dobra, zajmujemy dalej. Póki nie mają wojska, to zajmujmy. Wiedeń upadł, za chwilę upadnie Praga. osiemdziesiąt trzy procent mam, no to ludzie, no ludzie kochani, no to ile to może zająć, nie? Mhm, tylko już się robi problem, bo gdzieś Węgrzy tam przychodzą. Okej, ile mam punktów? czterysta, no to nie opanuję całych Węgier, ale może chociaż to, co bym chciał. No, no, ty, jakbym tu uzyskał jeszcze granice, te prowincje może jakoś ładniej zrobił. Mówię, to nie będzie pełny Rzym, ale to nie chodzi nawet o to, chodzi po prostu o to, żeby to ładnie wyglądało. Tam zająłem, tu Grecja, Ateny trzeba koniecznie zająć. Może Mo- o, może tak byśmy zrobili, o takie granice. Dobra, niech będzie na razie. Teraz zbieramy tą, tą całą armię i idziemy zrobić porządek z pewnym panem na południu i koniec. Żądałem w tym momencie wyzwolenia tych państw i zobaczcie, co ja z nimi zrobię. Skoro one są niepodległe, to ja im powysyłam ultimatum. Pierwsze upadło. No, drugie też upadło. Trzecie też upadło, moi drodzy. Zostali tylko Mamelucy i tysiąc prowincji do zasymilowania, ale trudno, kto by się tym przejmował. Okej, spróbujmy ich w tym momencie pokonać. Dobra, zająłem pół Egiptu i w tym momencie go chyba mogę dokładnie. Biorę go na wasala. W tym momencie go od razu anektujemy. Proszę bardzo. Tych prowincji już nie będę zajmował, tylko jeszcze nazwę zmienię. Proszę bardzo, od tej, od tej chwili będzie się to nazywało Islamistyczne Cesarstwo Rzymskie. Więc moi drodzy, zadanie wykonane. Poszczęściło mi się z tą Unią, co prawda. Mam nadzieję, że nie będziecie na mnie bardzo krzyczeć. Eee, mam nadzieję, że ten film wam się podobał. Dzięki serdeczne za oglądanie. Czekam na wasze komentarze tradycyjnie osiemset tur to chyba nie jest zły wynik. Widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!